Twoja stara leczy się o doktora Edkera. Twoja stara jest w co piątej Kinder niespodziance. Twoja stara gwiżdże w kanikołach. Twoja stara tłumaczy panoramę na migi. Twoja stara wymyśla teksty do Tymbarka. Twoja stara ogląda pornole do końca, bo myśli, że będzie ślub. Twoja stara wie, gdzie jednoręki bandyta ma drugą rękę. Twoja stara, wkrótce w Polsacie. Twoja stara to laska marszałkowska. Twoja stara zremisowała w Chińczyka. Twoja stara oglądała Jumpera w teatrze. Twoja stara nie ma szansy na sukces. Twoja stara robi bezdomnym wjazd na chatę. Twoja stara chodzi wolniej niż nasza klasa. P L. Twoja stara podkłada głos w Hogo. Twoja stara biega za laserem. Twoja stara okłada klocki z kibla. Twoja stara wygrała dwa miliony w milionerach. Twoja stara to epitet sprzeczny. Twoja stara zna ostatni odcinek Mody na sukces. To twoja stara zawiesza Windowsa. Twoja stara idzie do kina z pilotem. Twoja stara to metoda na głoda. Twoja stara z powyłamywanymi nogami. To twoja stara spadła na Hiroshimę. Twoja stara zbiera cmoki na Epolsie. Twoja stara zapoczątkowała Jackasy. Twoja stara versus Predator. Twoja stara doradza w Praktikerze. Twoja stara poleca się na grilla. Twoja stara urodziła się trzydziestego lutego. Twoja stara szczeka na listonoszy. Twoja stara to jeden z dziesięciu. Twoja stara się o dziecko. Twoja stara przeszła Quake'a z wyłączonym monitorem. Twoja stara kradnie na Allegro. Twoja stara ma Buenos Aires na klacie. Twoja stara wędzi masło. Twoja stara też człowiek. Twoja stara zamawia taksówkę przez domofon. Twoja stara umie dzielić przez zero. Twoja stara wie, gdzie jest Nemo. Twoja stara dogoniła psa. Twoja stara przeładowywuje shotguna jedną ręką. Twoja stara ma dziecko z rysiem z klanu. Twoja stara koduje H B O. Twoja stara w kropki bordo gryzie trawę kręcąc mordą. Twoja stara i czterdziestu rozbojników. Twoja stara trenuje predatory. Twoja stara siedzi na trybunach w Fifie. Twoja stara wie, co robiłeś minionego lata. Twoja stara oszukała przeznaczenie. Twoja stara dogoniła tato w nas nie dogoniat. Twoja stara to czwarta ewolucja Bobazaura. Twoja stara wygina śmiało ciało. Twoja stara służyła w Wehrmachcie. Twoja stara jak dorośnie, zostanie owocem jogobelli. Twoja stara szyfrowała enigmę. Twoja stara przypomina, na ból głowy etopiryna. Twoja stara zbiera smocze kole. Twoja stara to jedenaste przykazanie. Twoja stara to twoja pokota. Twoja stara sra do gara, a twoi stary to wpierdala. Twoja stara steroi megazordem. Czytała twoja stara.